Słuchasz podcastu Biznes i Emocje, w którym Kari Golden i Bartek Golden rozmawiają o tworzeniu marek emocjonalnie angażujących zarówno klientów, jak i liderów oraz członków ich zespołu.
Cześć Kari.
Cześć.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o...
O trzech powodach, dla których ludzie kupią właśnie od ciebie.
Ode mnie. Dobra.
<laughs> Od ciebie, drogi słuchaczu.
Chciałeś zrobić wstęp.
Tak.
Mhm.
Ale ty też chciałeś zrobić wstęp.
To ja powiem tylko tyle, że mamy tutaj trzy te powody i że najczęściej jest tak, że firma bądź osoba jest dobra w jednej z tych rzeczy, a gdyby była w trzech, no to by byłoby super.
A, żeby nad tym się tutaj pochylić.
Mhm.
Dobra. Mój wstęp uważam za bardzo ważny i bardzo, bardzo muszę go powiedzieć. Chciałabym powiedzieć o tym, czym różni się manipulacja od pozytywnego wpływu, tudzież inspiracji, jakkolwiek to nazwiemy, ponieważ tkwi to bardzo głęboko w naszej misji, wizji, purpose, jakby łupowym, bo zaczęło się to wszystko od tego, że walczyliśmy z manipulacją w marketingu.
Dobrze. Mhm.
I do tej pory nas to strasznie wkurza. I tak naprawdę, kiedy zadamy sobie to pytanie, czym różni się manipulacja od wpływu, to nie różni się niczym.
Z technicznego punktu widzenia, tak?
Z technicznego punktu widzenia nie różni się niczym.
Mhm.
Jedyne, czym się różni, bo ja bardzo dużo sobie razy zadawałam to pytanie, badając w ogóle techniki wpływu i obserwując różnego typu zjawiska, różni się tylko i wyłącznie intencją.
Mm.
Intencją, czyli jeżeli w twojej intencji leży wykorzystanie drugiej osoby i nie obchodzi cię, czy ona będzie cierpieć, a nawet wręcz zakładasz, że ona będzie cierpieć, tylko po to, żeby zdobyć coś dla siebie, to jest to manipulacja.
Mhm. Mhm.
Jeżeli w twojej intencji jest danie drugiej osoby czegoś dobrego, to jest to wpływ.
Mhm.
Jeszcze po drodze jest tam perswazja, która zakłada, że druga osoba nie cierpi, a ty coś zyskujesz.
Mhm.
I dlatego tak ważne jest określenie tego nadrzędnego celu, który kieruje marką, firmą, bo w tym celu jest zawarte to, jaką chcemy zmianę wprowadzić do świata, jak chcemy zmienić go na lepsze. I to nam daje tą intencję, z którą to wszystko robimy.
Mhm.
No bo jeśli w tym wszystkim chodzi nam tylko o pieniądze, no to zaczyna to być bardzo bliskie manipulacji. I generalnie kiedyś pamiętam w takim podcaście się mnie prowadzący zapytał właśnie, że no dobra, no ale czy my mamy używać tych technik manipulacji? I nie można ich nie używać. Znaczy nazywamy je technikami wpływu. Wiadomo, że był taki koleś, co się nazywał Cialdini, określił tych 6 technik wpływu społecznego i Musimy ich używać. Dużo naszych klientki no właśnie najczęściej one się bardzo wzdrygają przed używaniem tego typu rzeczy, bo nie chcą być, wiecie, tymi złymi, ale musimy ich używać, bo jeżeli ich nie będziemy używać, to tak jakbyśmy szli na wojnę z pieśnią na ustach. Tam mają karabiny, mają noże, nie wiem, jakieś czołgi, a my idziemy i śpiewamy wspaniałą, motywacyjną pieśń, prawda? Ale nie dotykamy tych karabinów i czołgów i nas po prostu rozjadą, nie? A jak będziemy znać te wszystkie rzeczy, to będziemy mogli ich użyć jako wpływu, a nie jako manipulacji i dzięki temu ten świat stanie się lepszy. I jeszcze jedna rzecz w tym przydługim, przydługim, przydługim wstępie. <laughs> Dlaczego warto używać wpływu, a nie manipulacji? No bo wiadomo, użyjesz manipulacji, masz kupę kasy i tak dalej. I warto dlatego, uwaga, bo jeżeli będziesz używać manipulacji, to będziesz samotnym i nieszczęśliwym człowiekiem.
Okej.
I to nie jest jakby zabawne. No ja się tu śmieję, bo mam taki autyzm, <laughs> który mi tutaj się śmieje, ale gdzieś tam kiedyś, leżąc na łożu śmierci, pomyślisz, to nie było tego warte. Te wszystkie pieniądze, te wszystkie luksusy, ten podziw ludzi wokół, to nie było tego warte. Zazwyczaj się myśli, mogłem więcej czasu spędzać z rodziną, mogłem bardziej cieszyć się chwilą, jakby przeżywać to życie, a nie dążyć do jakichś więcej, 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 więcej. No, mamy tylko jedno życie i warto je przeżyć tak, żeby każda chwila miała znaczenie, a znaczenie zdobywa się pomagając innym.
Okej, no dobrze.
<laughs> Oddaję głos do studia.
Dobra. Pierwszą z tych rzeczy, którą mamy, z tych trzech rzeczy, którą mamy, to jest, można to powiedzieć, znajomość, czy coś znamy, czy kogoś znamy, czy jesteśmy oswojeni z tym czymś.
Mhm.
I
Tak, bo to, co jest nam znane, to jest bezpieczne po prostu.
tak, po prostu jest bezpieczne. I teraz jak można wytworzyć tą znajomość u innych? Są tylko dwie jak gdyby metody. Jedna to jest jeden do wielu, a druga to jest 1 na 1.
Mhm.
No i jeden do wielu to jest wtedy, kiedy, tak jak ja teraz na przykład, mówię do mikrofonu, rozmawiam z tobą, a słucha tego więcej osób.
I im więcej razy posłucha, to tym bardziej ta znajomość się buduje. A co więcej, bo to jest ważne, za tą znajomością idzie lubienie.
Mhm. Tak.
Idzie albo lubienie, albo budowanie autorytetu, a to są też, zaraz o tym powiem, ważne rzeczy.
Tak, to jest coś takiego, że jeżeli gdzieś powiedzmy w ciemnej ulicy widzicie sylwetkę i ciężko jest wam ją przypisać do jakiejś, nie wiecie co to jest i powiedzmy, że jest to zwalisty duży gość, to być może zejdziecie na drugą stronę, ale jeżeli wiecie, że ten zwalisty duży gość, pomimo tego, że on krzyczy i tak dalej, to jest wujek Heniek, który się właśnie napił i on taki jest, to już wszystko będzie trochę inne, tak, bo wiecie, z czego się spodziewać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc znajomość po prostu pomaga. I Google, jeżeli dobrze pamiętam, tak, wyliczył, ile po prostu czasu trzeba i jak to się robi i to jest po prostu 7 godzin, 11 razy w 4 różnych miejscach. Czyli żeby ktoś uważał was za, no powiedzmy już znajomych, tak,
Godnych zaufania. Oni tam nawet, żeby już chcieli podjąć decyzję zakupową.
zakupową, to ktoś musi wyrobić z wami 7 godzin, a 11 razy w 4 różnych miejscach, czyli tak, czyli to niech to będzie, nie wiem, raz osobiście, raz ze sceny, raz gdzieś w podcaście, No i jeszcze tak, cokolwiek.
To było tam co najmniej 11 razy. Mhm. W mailu, nie wiem, na telefonie, na Zoomie.
Mhm. No właśnie jeden do wielu polega na tym, że tak naprawdę ty nie wiesz, z kim rozmawiasz, ale wysyłasz różnego rodzaju sygnały.
Mhm.
Tak jak my na przykład nagrywamy podcast, jest tam Instagram, Kari ma swój profil, jeszcze jest LinkedIn, jest strona, powiedzmy, i tak dalej. I każda firma powinna to po prostu opiekować, czyli wysyłać ten sygnał, jaka jest ta organizacja, jacy my jesteśmy, tylko po to, żeby ludzie się mogli z tym oswoić najnormalniej w świecie.
Mhm. Tak.
Mhm.
I dzięki temu, że wysyłamy to, jacy jesteśmy naprawdę i tak powinniśmy to robić, że tam bez ściemy, to przychodzą do nas ci, którzy to lubią, to cenią, czyli nie będziemy mieć problemu z jakimiś klientami, którzy nas nie szanują albo z niedopasowaniem.
Mhm. Tak. Mhm.
Im bardziej szczerze będziemy się pokazywać, tym bardziej dopasowani klienci przyjdą.
Mhm. Tak, czyli będą to, nie wiem, media społecznościowe, mogą to być konferencje, gdzie są sceny, może ktoś chce napisać książkę o czymś, tak? Mogą to być partnerstwa, czyli wchodzimy gdzieś z kimś w jakieś partnerstwo i wymieniamy się tak naprawdę ze swoimi społecznościami, żeby niech już tak będzie trochę.
Tak. I ważne jest to, żeby ten partner był w tym samym klanie, czyli wyznawał te same wartości i kierował się tymi samymi.
Mhm. Plus jeszcze opowiadamy historię. Jeżeli opowiadamy historię tylko i wyłącznie o sukcesie, jak to zrobiliśmy coś, nie wiem, projekt, jest więcej pieniędzy i wskaźniki rosną, no to jesteśmy jedną z wielu firm, która zaczniemy, jeżeli ktoś będzie miał wybór, porównywać właśnie po tych wskaźnikach.
Mhm.
A jeżeli zaczniemy opowiadać historię jakieś bardziej po prostu o nas, no to stajemy się bardziej ludzcy, stajemy się bardziej znajomi.
Mhm. No, historia to jest cała rzeka rzeczy, które to są generalnie storytelling, cudowne narzędzie.
Mhm.
Mamy w planach <laughs> odcinek podcastu o tym, trochę go prokrastynuję, bo tak dużo chcę powiedzieć, że nie wiem, jak się zmieścić w pół godziny.
No i to jest jak gdyby ta jedna metoda, czyli jeden do wielu.
Mhm.
I pokłosiem tej metody jeden do wielu jest coś takiego, że jak spotykasz człowieka, który powiedzmy konsumuje twoje treści, to on w pewnym momencie wie więcej o tobie niż trochę ty możesz się spodziewać, że ktoś o tobie może wiedzieć.
<laughs> Tak, to prawda.
Tak? On cię zna, on tam różne historie zna, a ty pierwszy raz widzisz tą osobę.
Dlatego tak ważne jest, żeby w ogóle nie kłamać. Bo po prostu nie ma szans, że coś zapamiętasz wszystko, co tam powiedziałeś gdziekolwiek, zwłaszcza jak będziesz mieć duże zasięgi.
No na przykład. Tak.
Integralność jest super ważna.
Mhm. No i drugą metodą to jest 1 na 1. No czyli po prostu w zwykłej interakcji między takiej osoba do osoby. No i tutaj jest już po prostu zwykła rozmowa, umiejętność po prostu rozmawiania z ludźmi, coś, co się nazywa aktywne słuchanie. Jedną z takich rzeczy, która jest podstawowa, to akceptacja. I nie mówię tutaj, że mamy akceptować, tylko często jest tak, że jak na przykład uczę kogoś sprzedaży albo słucham, jak sprzedaje, to często jest tak, że tam się robi taki ping-pong na zasadzie argumentów.
Mhm. Ale nie masz racji. Ale, ale, ale.
Tak, ale, ale.
Słowo ale nie jest dobre w takiej rozmowie.
Tak, i przede wszystkim, co musimy robić, to akceptować jakiekolwiek poprzednie decyzje były, jakiekolwiek przekonania ta druga osoba ma.
Mhm.
Po prostu, żeby się czuła bezpiecznie.
Generalnie w 1 na 1 to warto sobie trochę psychologii poczytać, trochę może metod coachingowych.
Tak.
Bardzo polecam książkę Nawyk coachingu Michael Gay Stanier napisał.
Mhm.
Bardzo trudno dostać. Czasami jak jest na Allegro, to ja mam tam, od razu kupuję, jak się pojawia.
Mhm.
Natomiast jest też po angielsku i to bardzo łatwo dostać Coaching Habit, bo to jest jedna z bardziej znanych.
Poczytnych książek, tak.
Tak, o tym. I bardzo proste, 7 pytań, które można się nauczyć. Ja do tego punktu jeszcze chciałabym dodać właśnie, co tutaj psychologicznie zahaczamy z tych reguł wpływu społecznego.
Mhm. Jasne.
Jest taka reguła lubienia i sympatii, czyli my jako ludzie jesteśmy bardziej skłonni do spełniania próśb osób, które lubimy i które wydają się nam sympatyczne.
Mhm.
Reguła autorytetu, którą też jakby zahaczamy, mówiąc jeden do wielu, albo będąc ekspertami w danym naszym obszarze, czyli nawet w tej rozmowie 1 na 1 to nie jest tak, że mamy coś tam wciskać komuś, tylko raczej być tym takim przewodnikiem po tym obszarze, w którym się poruszamy.
Mhm. Tak.
I reguła autorytetu mówi, że mamy tendencję do podążania za radami i wskazówkami osób, które postrzegamy jako autorytety w danej dziedzinie.
Mhm.
Słuchasz podcastu Biznes i Emocje, w którym Kari Golden i Bartek Golden rozmawiają o tworzeniu emocjonalnie angażujących marek. Prowadzący są założycielami marki Łupa, której misją jest wprowadzanie empatii do biznesu. Łupa to agencja strategiczno-doradcza wspierająca doświadczonych właścicieli firm, którzy chcą od biznesu czegoś więcej niż tylko zarabiania pieniędzy. Jeśli ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, pomóż nam dotrzeć do innych, subskrybując go i dzieląc się nim ze znajomymi. Wracamy do rozmowy.
Kolejną regułą, która tutaj jest zahaczana, to jest reguła społecznego dowodu słuszności. No i to jest to, żeby podjąć jakąś decyzję, często kierujemy się działaniami innych. I tutaj jest bardzo ważne, szczególnie tych podobnych do nas.
Mhm. Tak.
Czyli to jest jakby ta reguła społecznego dowodu słuszności jest podwaliną do robienia marek w naszych dzisiejszych czasach, bo robi się klany i marka działa w klanie, więc to są wszystko osoby podobne do nas.
Mhm.
Więc marka po prostu mówi tym osobom, na jakiej bazie robimy to nasze podobieństwo.
Mhm.
I na samym końcu jest reguła wzajemności i to jest reguła, na której się opierają generalnie relacje, więc też warto ją znać, czyli czujemy się zobowiązani do odwzajemniania przysług. I ta reguła działa przede wszystkim przy tworzeniu kontentu.
Mhm.
Im więcej ludzie dostaną wartości, tym bardziej czują się zobowiązani do odwzajemnienia tych przysług.
Tak.
W ten sposób bardzo dużo wydaliśmy pieniędzy <laughs> w The Futur i u Chrisa Do, ponieważ tak bardzo czuliśmy się zobowiązani.
Mhm. Tak. Jeszcze chciałem tylko powiedzieć, że w tym 1 na 1 bardzo fajnie działa parafraza, czyli parafrazujesz to, co usłyszałeś, wtedy osoba z drugiej strony czuje się wysłuchana po prostu.
Czyli powtarzam moimi słowami to, co właśnie usłyszałam i teraz ty się czujesz zrozumiany.
Tak, dokładnie tak. <laughs> Właśnie tak. No dobra, następna rzecz, druga. Rzadkość, niedobór oraz pilność.
Ja tu mogę dodać, że Cała ta zasada jest to jedna reguła Cialdiniego, która mówi o tym, że rzadkość lub ograniczona dostępność produktu lub usługi lub czegokolwiek zwiększa ich atrakcyjność i wartość w naszych oczach.
Mhm. Mhm. Tak.
No tak mamy.
No i teraz, jak to przerobić na biznes?
Sorry.
Przede wszystkim nie bądź dla wszystkich, po prostu.
Mhm. I nie bądź zawsze.
Czyli i nie bądź zawsze. Jest to być może trudne, zwłaszcza jeżeli, nie wiem, widzisz koniec budżetu, tak, zaraz i tak dalej, i puste konto.
Puste konto. Mhm.
No ale ogólnie nie możesz być dla wszystkich, nie możesz się znać na wszystkim też, więc musisz w jakiś sposób się wyspecjalizować, a postawić, to się mówi, jakieś tam gate'y, tak, czyli bramy, które powodują, że nie jest tak łatwo do ciebie się dostać.
Mhm. Tak. Nie odpowiadać na każde zapytanie, odrzucać klientów, segregować klientów na tych, z którymi chcesz pracować i z którymi na pewno nie chcesz pracować.
Mhm. Tak. Mhm. I teraz to by było fajne, gdyby można było po prostu stawiać tylko te bariery do wejścia, ale tam jest jedna taka mała rzecz, która jest dosyć istotna, to jest to, że im więcej osób wie, że jest do ciebie się trudno dostać, tym jeszcze lepiej to działa.
Mhm. No tak, czyli musisz zwiększyć popyt, a nie podaż.
Tak, czyli jeżeli na przykład masz coś, co chcesz, nie wiem, żeby właśnie było takie niedostępne, to musisz też wydać sporo jak gdyby zasobów, energii i tak dalej na to, żeby spora grupa ludzi, do których jest to adresowane, wiedziała o tym, że na przykład jest tylko 100.
Mhm. Mhm. Jak już powiesz, że jest tylko 100, to już musi być tylko 100.
I po prostu tak, tak.
Nie ma tam, że możesz mieć więcej.
Najprostszy taki mechanizm, gdzie to działa, to są sklepy odzieżowe, które nie pokazują, ile sztuk jeszcze zostało.
Mm.
Tylko wtedy, kiedy zaczyna się zmniejszać, to widzimy, zostały jeszcze tylko 3 sztuki albo 2. A podobnie działają wszystkiego rodzaju sezonowe rzeczy.
Mhm.
Zaraz kolory się zmienią i już ich nie będzie. Nie będzie nigdy takich kolorów więcej. To jest to samo.
I tutaj teraz jakby, żeby zaadresować obawę, bo taką obawę miała jedna z naszych klientek, że czy to nie jest manipulacja.
Mhm.
Jeżeli wyjdziesz z intencją, chcę zrobić dla tych osób coś, co będą miały tylko one, co będzie wyjątkowe i one dzięki temu poczują się lepiej i opowiedzą sobie jakoś, można im podać tą fajną historię, którą mogą sobie opowiedzieć i przekazać dalej, to już tutaj mamy intencję zrobienia czegoś naprawdę fajnego, a nie intencję zarabiania kasy żerując na innych.
Mhm. Tak, zwłaszcza, że zostańmy już przy tych ciuchach, załóżmy, ale jeżeli firma, która robi bardzo tanie rzeczy gdzieś tam w sweatshopach, gdzie to dzieci wszystko zszywają, ona ma te same narzędzia.
Mm. Tak, dokładnie.
Więc jeżeli używasz tych narzędzi, to przynajmniej możesz, nie wiem, te wartości, to wszystko, jak to robisz, sprzedać, w sensie dać tym osobom, żeby one to miały.
Mhm.
Bo i tak czy siak te wszystkie narzędzia wpływu będą oddziaływać na nie.
Tak.
Mhm.
Znając wszystkie narzędzia wpływu, wiedząc o nich wszystko, i tak im ulegamy. No tak mamy z mózgiem.
Mhm. W rzadkości, niedoborze oraz pilności jest jeszcze jedna rzecz. Możesz w ogóle się spozycjonować na pilność, czyli na przykład być hydraulikiem, który bierze tylko rzeczy, które są no, awarie hydrauliczne.
Aha.
Koniec. No,
Hydraulika od awarii. No super.
tak, no i koniec. No, po prostu. To jest tak nagła potrzeba, że tutaj nic nie trzeba dodawać.
Mhm.
Problem jeszcze z potrzebami jest taki, że one mogą być świadome i nieświadome.
Mhm.
Więc jeżeli są te nagłe potrzeby świadome, no to jest super, to jest łatwe, tak? Natomiast jeżeli są bardziej zakopane gdzieś, bo nie wiem, jest jakiś związek przyczynowo-skutkowy i to głębiej tam idzie, to wtedy będzie trudniej. No i to polega na tym, że trzeba uświadomić po prostu tą osobę.
Jakby rozmawiać, odkryć, dotrzeć do tego.
Mhm. Edukować i tak dalej, i tak dalej.
I to jest trudne.
Tak, i to jest bardzo trudne. Mhm.
Natomiast przez to mówimy, że to jest trudne, bo wiem, że my pracujemy w takim obszarze, że najczęściej właśnie to nie są oczywiste problemy, które do nas trafiają.
Mhm.
Gdzieś tam zawsze docieramy do głębszych źródeł. To jest trudne, ale fajne w tym jest to, że po pierwsze jest dużo, dużo bardziej satysfakcjonujące, bo ci ludzie odkrywają rzeczy faktycznie zmieniające życia. A dwa, jak coś jest trudne, to najczęściej nikt nie chce tego robić. I jeżeli widzicie gdzieś rzecz, która jest trudna, to warto się jej przyjrzeć.
Tak, jeżeli tylko wiecie jak, no to jasne.
Mhm. No.
Mhm. No i mamy jeszcze tylko jeden punkt, to są przekonania.
Mhm.
I można byłoby powiedzieć, że to są, powiedzmy, logiczne argumenty, ale to niekoniecznie muszą być logiczne argumenty, to są po prostu przekonania, czyli jeżeli potrafisz się orientować w przekonaniach, które są, no to to jest jeden z tych powodów, dla których ludzie kupują.
Mhm.
Być może kogoś tutaj urażę, ale suplementy diety to są rzeczy, które są oparte o przekonania.
Mhm.
Tam nie ma żadnej nauki za bardzo, że to coś może dawać.
Jakaś, nie wiem, witamina D, tak mi przychodzi najbardziej.
Nie, witamina D akurat to by trzeba było badać poziomy i potem sobie suplementować, tak? Do tego tak się podchodzi, ale możesz sobie, tak, można sobie kupić multivitaminkę na wszelki wypadek.
A, czyli tak generalizując suplementy diety. Mhm.
<laughs> Tak, nie wiem, ile kosztuje multivitamina, ale powiedzmy, że ileś tam kosztuje, no i sobie po prostu, bo mam takie przekonania.
<laughs> Tak, tak. Mhm.
I teraz jeszcze jest tak, że jeżeli chodzi o przekonania, to jest to, co mówiłem wcześniej, nie powinniśmy ich kwestionować, tylko dlatego, że włączy się mechanizm obronny i wtedy tracicie po prostu wszystko, bo to jest tak, że jeżeli kogoś zaczynacie przekonywać, wygrywać na argumenty, jest takie powiedzenie w sprzedaży, to wtedy przegrywasz sprzedaż.
Mhm. Tak. Mhm. Bo tutaj właśnie wjeżdża ta szósta, bo Cialdini oczywiście też o tym napisał.
Mhm.
Reguła zaangażowania i konsekwencji.
Tak.
Czyli gdy ktoś zobowiąże się do czegoś lub wyrazi swoje przekonania, staje się bardziej skłonny do działania zgodnego z tym zobowiązaniem lub przekonaniami.
Mhm.
I to chodzi o to, że nasze przekonania siedzą tak głęboko na temat tego, co o sobie myślimy, że jeżeli mielibyśmy je zmienić, no to musimy mieć je oderwane od swojego ego. I to jest super trudne. To naprawdę trzeba Dużo o sobie wiedzieć, dużo o mechanizmach, które nami rządzą, jakby tym wszystkim, co powoduje, że odczuwamy różne tam emocje, coś, co nas triggeruje.
Tak. Tak. I jeszcze a propos przekonań, to jest tak, że no właśnie, bo powiedziałem o tym, żeby się poruszać, umiejętność poruszania się po przekonaniach.
Mhm.
Jeżeli bym wziął, powiedzmy, grupę 10 osób i zapytał się każdej z tych osób osobno, słuchaj, dobry samochód, jaki to jest samochód?
Mhm.
Każdy coś innego powie. Jeden powie, że szybki, drugi, że drogi, następny, że czarny, cichy, jakiś tam, jakiś tam, jakiś tam. Więc mój komunikat nie może wyjść z pozycji moich przekonań.
Mhm. Że tak, że dobry, szybki samochód.
Tak, tylko muszę wiedzieć, jakie są te przekonania tej drugiej strony i wiedzieć, jak komunikować to.
Mhm.
I pamiętajmy o tym, żeby nie podważać. Najgorsza rzecz to jest podważać czyjeś przekonania, a jeszcze gorzej chyba emocje.
Tak, bo tak naprawdę to też jest takie, mimo tego, że my bardzo jesteśmy bardzo osadzeni w nauce, to gdzieś tam wiemy, że nie jest ważne, czy coś jest prawdą, czy nie jest prawdą. To w ogóle nie ma znaczenia dla ludzi. Ludzie nie chcą znać prawdy. Ludzie chcą potwierdzenia swoich przekonań.
No to dobra, to jak już możemy, to rozwinę trochę w innym kierunku, ale ogólnie świat jest szary, w odcieniach takiej szarości, że trudno jest ogarnąć, który to jest szary.
W sensie tak bardzo dużo tych odcieni.
On nie jest w ogóle w obowiązku dla nas do mienia sensu.
Mhm.
On po prostu jest, koniec.
Tak.
Natomiast nasz mózg ma tą niestety wadę. Ja mówię niestety, Kari ją lubi, ja jej nie lubię, że mienie racji powoduje, że nam się wydziela dopamina, czyli działa system nagrody po prostu.
Tak.
To, że to jest super, że ja mam rację, więc ja będę dążył do tego, żeby kwalifikować wszystko to jest takie albo takie.
Białe albo czarne. Mhm.
Tak, więc wszelkiego rodzaju podziały, mocne opinie i tak dalej, i tak dalej. To jest coś, co jest w nas bardzo głęboko wkomponowane wbite.
Tak, wszystko to nam daje dopaminę i o ile wiemy, że dopamina pochodząca, nie wiem, z kokainy jest niezdrowa, trochę coraz bardziej wiemy, że dopamina pochodząca z social mediów jest niezdrowa, o tyle bardzo mało kto mówi o tym, że dopamina pochodząca z tego, że mam rację, też nie jest do końca zdrowa.
Tak. Więc, drogi sprzedawco, pamiętaj, że to jest taka gra między twoim mózgiem a tym mózgiem z drugiej strony. Każdy daje dopaminę, żeby mieć rację. Każdy chce, ale jeżeli...
Ale jeżeli wiesz, że dopamina ci daje rację, to przestajesz jej potrzebować. Możesz sobie zjeść, nie wiem, kurna cukierka.
Tak. Więc chciałbym wam powiedzieć, że w sprzedaży to jest właśnie ta walka między dwoma mózgami, gdzie każdy chce mieć tą dopaminę i chce mieć rację, więc jeżeli macie tego świadomość i chcecie rzeczywiście komuś pomóc i coś rozwiązać jego problem poprzez właśnie jakąś tam usługę, coś co macie, to musicie zapanować nad sobą.
Mhm. Mhm. Tak.
Amen.
I nad swoim, tak, pożądaniem dopaminy. Super. Przypomnę 3 powody, dla których ludzie kupią właśnie od ciebie. Yeah, bramka numer 1, znajomość i idące za nią lubienie. Bramka numer 2, rzadkość, niedobór oraz pilność. I bramka numer 3, przekonania. Nie podważaj.
Tak.
Mamy nadzieję, że pomogliśmy wam spojrzeć na proces sprzedaży z nieco innej perspektywy.
Dziękuję pięknie. Do widzenia.
Dzięki, pa!
Dziękujemy za wysłuchanie odcinka podcastu Biznes i Emocje. Więcej informacji znajdziesz na stronie woopa.pl woopa.pl. Do usłyszenia.